Dzień dobry.
Cześć.
Siema.
To jest.
No to dzisiaj wybieramy się do Netheru.
To jest.
No już.
Zdobyliśmy diaksy, żelazo i wszystko i rozbudowaliśmy domki, jesteśmy wolni.
Sorry, że nie kręciliśmy, ale ja mam tak, ze słabego kompa, tylko chyba Ender może kręcić, więc akurat go nie było rano.
No.
Ja jeszcze daję radę z tym kompem, ale to wiecie.
Więc sobie sami chodziliśmy. A, i nam się udało nowym
Tutaj jest, to jest domek,
Wchodzimy, bo
Robsonem.
ale czekajcie, po, pokażemy domy.
zdobyłem diaksy, zaenchantowałem kilof na szczęście.
Ja zaczętowałem.
Mam y, obsydian i koło, byłem już w netherze i koło tego jest forteca, do której się dzisiaj wybierzemy i ja prowadzę.
Ale czekajcie chwilę, ej, czekajcie chwilę, domy.
Dokładnie.
Poczekajcie jeszcze, ja muszę żelazo wziąć, żeby jakby co, to muszę sobie robić ekwipunek, nie?
Ej, domki pokażemy, czekajcie, ja pokażę swój.
To nie, to pod koniec odcinka, chodź, na razie najważniejsze zrób.
Ej nie, ja jeszcze mam niedokończony. A mojego nie pokazujcie, bo mój jeszcze nie ukończony, żeby, wiesz,
No, to
To
nie było, nie
swoje.
chodźcie, chodzimy.
wypału.
Dobra.
A, i założymy ten, na Facebooku stronę.
Gdzie będziemy...
Po co? Dla trzech subskrypcji.
O Boże, ile tutaj tych, tych.
Chodźcie, no chodźcie szybko.
Ej, bo gaz napie...
Zgasił!
Gaz napieprz.
Ja mam, nie martwcie się.
Ale gaz napieprza nas ciągle. Dobrze, że się te ulepszyłem.
Czekaj, ja pój- ja u- obuduję ten portal.
Oj, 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 palę się.
Ej, macie zapalniczkę?
Ej, ej, gdzie?
Ja mam zapalniczkę, nie martwcie się, chodźcie szybko tam.
Chodźcie do mnie tutaj. Ej, bo mi...
O lol. O lol, chodźcie do mnie.
Tu ja tu jestem, chodź do...
Chodź.
Ty chodź do mnie.
Ender... Xeytsi.
Jestem.
Oj, dobra.
Jest. Chodź. Tam jest Monster Planet Blaze'ów, bo widziałem.
O, jest Blaze. No to na Blaze trzeba właśnie, bo... O to...
Poczekajcie,
A mnie
Ej, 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 prawie
dostaniemy się.
zaraz dednie.
spadłem. Prawie spadłem.
Ej, macie łuk? Ja mam łuk.
Ja też mam łuk, czekaj, ja będę, bo ja mam z power jeden.
O nie! Lol.
Ja mnie zaraz chyba dednie. Bo ja mam trzy i pół.
Weź się ty schowaj i my mamy, my mamy więcej żyć.
Oni w ogóle nie trafią. Za daleko są.
Ja muszę rendering zmienić na normalny, bo jak nie wiem czemu mam zwykły. Dobra, chodźcie szybko teraz, jak nie nawala.
No, chodź. Tylko trzeba się przebić. Daj, ja tu mam kill.
Ja będę ochraniał. Jak...
Ojej!
Uważaj! Tam i leci Blaze, uwaga!
Ej! Ło! Ej, wypuśćcie mnie, bo ja mam pół życia mi się...
Uciekajcie!
Chodźcie tu.
Czekaj, muszę sobie... Znaczy nie pół życia, ale myślałem.
Okej, walczę.
Dobra, jednego za...
Jest, mamy różdżkę.
Ale różdżkami się podzielimy, bo my tu nie wiadomo, kto będzie to zbierał.
Oświetlaj!
O, kolejna różdżka, widzę. Dobra, ja mam już jedną. Ej, jak...
Ej, nie, przecież to nie działa na te blazy.
Dobra.
Oświetlenia. Okej, już. Mam różdżkę jedną.
No to poczekajcie, ja zaraz wracam. Minutę.
Okej.
Ej, mam różdżkę. O kurczę.
Ja też mam jedną różdżkę, zdobyłem przed chwilą.
Blaze'a spróbuję zabić. A, prawie trafiłem.
A czym go bijesz? Ojej, ojej, ale jestem beznadziejny, ja też łukiem.
Łukiem.
Przydałoby się fire, ale...
Odejm, dedam. Odejm, odejm.
Padasz? Ja mam dwie różdżki już.
No, ale niespokojnie, ja mam taką zbrojkę, że sobie dam radę. Ok.
Ej, lol!
Odejm, lak.
Dobra, ja się tu chwilę zakobluję, bo mi... Atakują mnie mocno.
Wiem, widzę, słyszę.
O Boże. A, puść go.
Ja spróbuję... Ja, kurczę, już strzał nie mam.
Ja sobie dużo właśnie wziąłem chyba z... Tak, no tak miałem, teraz już trochę mniej zostało.
Dobra, ja gram na krótkiej teraz, żeby mi tak strasznie nie ladżyło. Czekaj, ja go zrzucę stamtąd, poczekaj.
Dobra. O, już trzecia pałka mam.
Jest! Mam go. Zrzuciłem go.
Czekaj, ja go dobiję. A, jestem taki świetny z tymi strzałami.
Żoj! Jest, ma... O, nie spadła mi różdżka.
Dobra, ja tam, ja tam idę. Pozbieram.
No, jestem, jestem. Bo musiałem...
Dobra, to chodź szybko. Ej, my się z nimi rozprawiliśmy, ale...
Gdzie ja jestem?
Dobra, ja mam cztery już pałki. Nie, pięć nawet.
E, mnie chyba przewaliło na górę.
O, szósta. To się podzielimy później.
O,
No ja mam jedną, mi starczy, bo ja chcę... Odejm! Spawnował mi się przed nosem. Odejm.
Ja, ja trzy po-, potrzebuję tego koło.
O!
Ej, ty...
To jest.
obudujcie to, żeby nas ten...
Wyszłeś?
Wywaliło mnie.
Crash? Czy, czy padłem? Pad...
Zaraz przyjdę, zaraz przyjdę, poczekajcie.
Ej, bo ja sobie tak sam nie poradzę tutaj.
Nie, spoko, zaraz przyjdę.
Ja mam... Ja rozwalam blaze.
Gdzie jesteś? A tu, do...
No, tam przy tym spawnerze.
Dobra.
Skarpetki weźmie, bo je rozwali.
Obuduj ten, ten...
Będzie się w niedzielę uczył całą niedzielę.
Weź to rozwal.
To mnie chroń. O, dude. Tam jest blaze.
Ty, ty tankuj to, bo masz ten... Y... O, jest tam, czekaj, ja go zeszczelę z łuku. Tylko żeby wyszedł, to mnie... Aż tak jeszcze się nie da strzelać.
Dobra, wchodzę. Okej.
Gdzie on jest? A za tobą!
Wiem. Mówiłem ci, żebyś mnie osłaniał.
Uważajcie.
Ja tutaj to, żeby nas ten... Y, wiecie,
Czekaj.
A teraz żałuję, że nie zenchantowałem miecza.
gaz. No, ja chciałem, tylko wy mnie przyzwoicie, bo czasu nie
To, to chodź, zostaw. To zostań, to nie nic nie mów. Siostra mi wbiła do pokoju. A!
No to ogarnij rodzinę.
No wiem, tylko że...
Ja swoją poprosiłem, żeby mi przeszkadzała.
Ale sam jestem w domu z siostrą, bo wszyscy poszli sobie gdzieś.
No to poprosiłem, żeby wyszła, jaki problem.
No, nie, bo będzie płakać, będzie się drzeć i będzie płakać, że, że oj, sorry, teraz ja cię...
Oj, sorry.
Nie kochacie swojej rodziny. Jak gdybym miał, jak gdybym miał siostry i braci, to bym ich bardzo kochał.
Jak przeszkadza, to nie kochamy. Ja kocham. Tylko że nie jak przeszkadzają.
A! Ej, ma ktoś jedzenie? A, a nie.
Ja mam, zaraz ci dam. Chodź.
Nie, jeszcze mam trochę, jeszcze mam troszkę. Ile macie już? Ja mam siedem pałek.
Ja mam jedną i mi starczy. Idę, idę szukać tych.
<laughs> Mam jedną i mi starczy. Bo co, po co komu więcej?
Ej.
O, po wejdzie.
O!
Ja szukam tych, e, wiecie. E, no, jak się to nazywa?
Power.
Nie pałek. Pałkę już mam.
Brodawek.
Brodawek właśnie.
Oj! Skąd się tu...
Netherworld.
Jak, jak znajdziesz, to mi daj jedną, jedną
Weźcie...
Ja mam cztery.
brodawkę. Ale brodawki masz cztery?
Ale zaparkuruję. Ale parkur. O nie, uderzyłem pigmena. Ale ze mnie debil. Ale ze mnie debil.
Ej, czek... Ej,
Ale ze mnie debil. Ratujcie mnie, chłopaki.
ej, czekajcie na mnie.
Chłopaki, ratujcie mnie.
Ej, gdzie wy jesteście? Lol. O, ja widzę, ja
Ja się ratuję.
Bejs głupi.
jestem... Jestem obok Tomka.
Ratuj mnie! Jezu, dzięki.
Ej, rozwalcie. A, dobra, już to samo.
Ja idę grzyby zbierać.
Ja idę szukać brodawek tylko.
Ja muszę sobie zrobić nowy miecz, bo mi się zepsuł.
Co już?
No bo ja miałem...
A nie, bo ty diaksowego nie masz przecież.
Ja mia... Znaczy wiesz, ja miałem... Że... Odej, ratujcie mnie!
Ale mam ścinki. Nie, jestem zbyt daleko.
Jezu, ale fart! A tam leżą moje rzeczy.
Padłeś?
Nie padłem, na szczęście. Ja nie padam tak łatwo jak wy. Ratujcie mnie! Chłopaki, proszę, ratujcie mnie.
A jak mam cię uratować?
Idę, idę tam, idę tam. A, biją go, biją.
Bo ja zginę.
O, ile ich tu jest?
Właśnie...
Oj.
Dejmy, a ja mam dwa serduszka.
To się nie martw. Kto, kto rozwalił tutaj płotek?
Oj, sorry, sorry.
To są moje, zostaw, zostaw mój ten. Ja...
Płotek tylko rozwaliłem.
Ratujcie mnie, bo ja muszę sobie zrobić miecz.
Ej, nie bij się mnie, mi ty więcej bijesz dwa razy niż ten.
Sorry.
Chłopaki mnie kika cały czas z serwera.
Może cię nie lubi.
Ej, dajcie mi moje drewno, bo ja go potrzebuję, bo muszę sobie miecz zrobić nowy.
Ja nie mam twojego... O, dobra, już ci daję.
Ja też nie mam twojego.
O, masz.
Hop.
Ja mam już dziesięć pałek, ja idę teraz coś innego.
A ja mam... Ja mam sześć. O, Sparta. No chodź.
Odejm, ale nawala.
Wy się tam poradźcie bez...
Jesteśmy obudowani. Nic nam nie zrobi.
Ja idę szukać tych brodawek.
Jak też właśnie.
Bo mi się przydadzą i to jak?
Przydałby się łuk.
Tylko nie umiem strzelać.
To zrobi się ci idzie.
Par jeden. Umiem strzelać.
Ale mam, ale...
O, trzy blazy mam.
No bo ja jestem już daleko od was.
Ej, weź chroń Tomka, bo on jak zginie, to będzie przerąbane.
No to niech nie, idzie stąd do nas, a nie sam zostawię.
Trzy blazy rozwaliłem.
O.
Powinniście się cieszyć. Naraz, sam. Bez nikogo pomocy. Wow.
Ja nie wiem, ale mam trzynasty level.
O, ja biję pigmeny.
Czemu?
Oj, trzcinka.
A to źle, że masz trzynasty level?
Zabił cię krasznie.
Nie wiem, czy... Właśnie nie wiem, bo ja enchantów... Aha, bo ja miałem dwudziesty szósty.
No to mówię, że coś zenchantowałeś.
Siódmy.
Gdzie idzie?
No na czternasty sobie... czternaście... Na czternasty level sobie zaenchantowałem tą. Yy, kill off i mam szczęścia. Yy, fortunę znaczy się.
Ja... Mi z tego, z, z szkieleta wypadło Power jeden.
Ej, w sumie przydałoby się jakiegoś glowstone'a zdobyć.
Porządku.
Czekajcie. Ej, osłaniajcie mnie przed e, tymi. E, no bo ja chcę, wiesz, na tamtą stronę mosty zrobić.
No to nie bijcie pigmenów. Aha.
Bo mam kobla.
Ja też.
No to drewno nie, bo drewno gaz zniszczy.
Ja mam drewno. Ej, coś tu mnie bije. Aha, gast.
No.
A jestem mądry.
No. Dobra, jestem, chodźcie szybko.
Ja go spróbuję zeszczelić, jak przyjdzie.
Ja zaraz wracam do portalu. Chyba.
A gdzie ty jesteś?
Jest! Zabity!
Brawo.
Zabiłem gasta.
What the f... Jak gdzie my idziemy?
Dej, ja nie chcę kopać w kilofem, który ma fortunę w sobie.
Wow!
<clears throat> Nie będę go tracił na takie pierdoły. <clears throat> Ej, wracamy, okej?
Powinien wziąć więcej.
Wait, ja sobie ten, ja sobie bruk kupię.
No, a ja mi... Ja mam mało miejsca na dysku, więc czekajcie.
To usuń Lola.
Muszę to zatrzymać nagrywanie na chwilę.
<laughs>
No, witamy was po przerwie. Skończyło mi się miejsce
O.
No, dzień dobry.
na dysku.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tutaj Creeper wybuchł, jak mieliśmy zamiar zacząć odcinek.
A zaklęcie na ogień mi wszedło.
Ja mam sharpness i knockback. Sharpness dwa i knockback.
A co wy tam na dole jesteście? A to pokażemy, co tutaj mamy, żeby nie...
Dobra, to ja prowadzę, okej? A ty kamerujesz, tak.
Ej, e, jak...
No.
Okej.
Okej, M T.
W stylu M T V Creeps.
<laughs> Tak, M T V Tips. Jakby co, to mój domek jest jeszcze w powijakach.
No.
Mój też jest za bardzo. Tutaj jest...
Ale uwierz, że mój jest gorszy. No to ja w tym czasie będę sobie naprawiał.
Tylko ja mam skończony tak w miarę.
Znaczy nie.
Dobra, to chodź, Enderkop, chodź.
No.
Chodź. To jest mój domek, tu są moje skrzyneczki.
No i możecie zostawić jako smaczek na koniec.
Skrzyneczki, moje dziewięć diaksów.
Brawo.
O.
Co zrobiłeś z tymi dwoma? A, mieczyk.
Dwa. Mieczyk sobie zrobiłem i enchantowałem na zaklęcie na ogień i mam w diamentowym kilowie szczęścia.
Tutaj.
E, tutaj jest mój dom z sypialną, z portalu do Netheru, który już widzieliście.
Tak, ty będziesz ogień używał na te, na pigmeny.
Jest pięknie. <clears throat>
No. Dobrze.
O, kurwa, nie za...
To teraz pójdziemy do mojego,
Czemu mi, czemu mi
Nie, do mojego nie.
albo nie, do, do Tomka.
nie powiedzieliście, że mi się skończyła ta... Y, że mi się skończył czapka?
Co? Czapka. Tam jest, widzicie tam w oddali. O tam, tam, tam jest domek Tomka.
Na, na Rejs Minimapsie go widzę. Chodź, ja go zaprowadzę, bo ja, ja już obczaiłem drogę tam, bo tam się trzeba chodzić po górach, a ja obczaiłem już drogę.
O, no właśnie. Ale po co tam chodzić, jak oni tak, tam nic nie ma, byłam tam wszędzie.
Ej, chcesz żelazny miecz?
Ja, ja mam na, a może dać.
No dość dużo, patrz.
Jak, a ile zostało tego żelaznego miecza? A, to super.
Porządnie, nie? Chodź na tą górę, trzeba na nią wejść. I tam jest most do domu, który zrobiłem. Aha, zebrałem expa.
Gdzie wy jesteście?
Jesteś zły.
Dobra,
M D V
Idziemy do
idzie do mnie.
Grips.
ciebie.
Ui. Uważaj, parkour. A potem jest fa- pokażę wam fajny skok z domu Tomka. Piękny domek Tomka.
Tak, jest moc.
Podziwiaj.
I zazdrości.
Ogar.
Porządku.
Sprawdzamy skrzyneczki. O, jaki X-ray, dwa diaksy masz, a.
Dobra, czekajcie.
<laughs> Haha. Jest moc.
To chodź wyskoczyć.
No, tu widok na, na, na cały ten.
Teraz wam pokażę najfajniejszą rzecz w domu. W domu Tomka. Chodź, Jakub.
Ale serio fajna jest.
No chodźcie.
No nie, że ze mnie się nabijają.
No Jakub, bo cię walnę moim mieczem.
Ale czekajcie.
I nie przeżyjesz.
Chwila.
Dude.
No ja mam protection, wszystko ulepszone.
Masz na protection? Chodź za mną.
No.
Ja mam fire axe w mieczu. No chodź.
Ej, nie bij mnie.
Dude. Ej, masz pożyczyć trzy żelaza?
No pożyczę zaraz.
Robson?
O.
Ej,
Zaraz pożyczę.
Jak
Chodź,
a masz w skrzynce?
skaczę?
chodź, patrz.
To tak sk-
No, mam w skrzynce.
No to ja...
Ui.
Ui, no tak fajnie kameruje. O, prawie trafiłem w bloczek.
Udało się.
Mogę na tobie skończyć ten miecz?
Co?
Mogę na tobie skończyć ten miecz?
No.
Dobra, no to ja sobie pożyczę.
To działa. To jeszcze raz walnę. Jeszcze raz walnę.
No. I tak mi wziąłeś dwa serduszka.
O, skończył się.
To fajnie.
A p- mogę zobaczyć, ile ci weźmie moim? Na hita.
Mm.
To wyjdź z wody, bo wiesz.
No. A masz kto...
Chodź, wyjdziemy na jakiś teren.
No to... Z, bez, z skokiem czy bez?
Czekaj, zobaczę, ile ci wezmę. Patrz. Okej, zobaczę.
Czekaj. No jedno serduszko, półtora.
No.
O, dwa.
A to słabo.
Spalenie się. Ale już się zregenerowało.
Słabo mi, słaby mi się ten enchant.
Dobra, to chodźcie na, do mojego domku.
Dobra, to ja prowadzę.
Kurde, widzę na tym moim Audacity, że strasznie się podnosi dźwięk, pewnie piskliwo wyjdzie. Bo to mój świetny mikrofon
<laughs>
Sobie na szczęście kupujesz nowy.
tak nagrywa.
Nie, poczekaj, bo ja miałem strasznie odsunięte mikro.
A ja mówię tak normalnie jak mówię.
Teraz mam...
A i tak, Robson sobie dzisiaj kupił nowe mikro.
Nie kupiłem, nie kupiłem, tylko wymieniłem za FIFA dwanaście.
Ja, ja sobie kupię nowe mikro we wtorek chyba, tak Tomek?
E, nie wiem.
We wtorek przyjdziesz?
O, widzę, że masz mieszkańców w tym domku. O, zobaczę, jak działa mieczyk.
Ojej.
Marki.
Mnie nie walnij.
Tu masz kopalnię, już nią patrzyłem.
Mówiłem.
Sorry, że tutaj...
Nie, nie, ale nie
Tam cave jest
Słyszeliście...
kopalnia, to
dalej.
Ej, słyszeliście to?
kopalnia.
Co?
Tutaj... Nie, bo mi się drzwi zamykały, bo ktoś chodził.
Nie, chodź.
No ja nic nie słyszałem.
No to jak, jak nic nie słyszeliście, to...
Ej, chodź tutaj. Chodź mi podpal, podpalisz mi.
Ale co chcesz, żebym ci podpalił?
Dom.
Okej.
No, portal.
Change Jack dobry. Ale co ja mam ci podpalić?
Dom.
Tu masz.
Ale ja nie mam przy sobie zapalniczki.
Tak, mieczem.
O, ale żem spadł pięknie.
A ja nie mam żelaza. Dobra, tu mam takie, tam będzie dalej kopalnia.
Idę zabić twoje owce kontrowersyjnie. Będzie, będzie
Brzuski będziesz.
Nie, moje, a właśnie moje owce muszę pokazać.
kontrowersyjnie.
Tak.
Ucie uciekają ci owce, patrz.
Czekajcie.
Jak to...
Bugowane to jest.
Cześć, tu Robson.
Ej, nie otwieraj im drzwi.
Dzisiaj chciałem taki nagrać kontrowersyjny materiał, gdzie mm, mm, owce będą mordowane na oczach ich tych.
Nie.
No i patrzcie, tak sobie giną owieczki. <laughs>
Ej, nie, nie bij ich.
Się dziwnie...
Ła!
To tu jest, patrzcie ile... Wow, ja też spadłem. Ej, nie! Zabiłeś mi owce.
I ty się fajnie śmiejesz, wiesz?
Ty też spadniesz teraz.
Ja?
No tak dziwnie.
Zostaw mi to. Zostaw mnie, bo będziesz mi musiał życie oddawać.
Tak?
Oddawaj życie. Nie.
Dobra, to co, kończymy?
Ej, a chciałbyś zobaczyć?
To będzie taki krótki odcinek.
Co?
No to by był już taki kró- krótki odcinek, bo to już
No dobra.
No, na razie będziemy postępy próbowali jak najbardziej na bieżąco.
No to pa.
Do widzenia.
No to cześć.